Siema, dzisiaj pokażę wam mojego pieska oraz labrador. No dawaj, ma dwa miesiące. No i zobaczcie, jak to jest. No pokaż. Taki zwariowany on jest. O, już widać. Piłeczku się bawi non stop. Zobaczcie sami. O, teraz akurat przestał. No weź, wiesz, baw się. Taki, to jest taki mały grubasek. Bardziej zobaczcie. Zobaczcie, tylko jaki słodki jest. Jak szukacie właśnie pieska labradora, jak chcecie, to właśnie zobaczcie, jak to wygląda. Jak wygląda ten piesek. Fajny, co nie? No dobra. Patrzcie dalej. O, drapie się teraz. Je, moim zdaniem jest słodki. Ma dwa miesiące tylko, jak mówiłem. Zobaczcie tylko na niego. Zobaczcie, jak on jest ucieszony, to sobie biega. Po prostu sobie biega, zobaczcie. Zobaczcie, jak on biega. Sztucz, sztuczek jeszcze nie umie, ale go niedługo nauczymy. On na razie jest takim małym szczeniaczkiem. No to dobra. Super. Dobra, to już koniec odcinka. Myślę, że wam się podobało. Jeszcze jutro zrobię kolejny odcinek z pieskiem moim. Dobra, no na razie.